Witamy szanownych gości na konkursie muzycznym. Zaczynamy od prób. Bardzo pięknie pani gra.
Dziękuję.
Za chwilę z panią przeprowadzimy wywiad. Bravissimo.
<laughs> Że to mi się uda.
Już teraz wywiad z panią Julią Więcek.
Tak.
Witam na wywiadzie. Jak samopoczucie przed koncertem?
Dobrze, jest trochę stres, ale ogólnie to jest dobrze.
A czy mogłaby pani coś nam zaprezentować?
No dobrze, ja teraz mam próby. Praktycznie nic nie umiem, więc będzie czadersko. Dobra, chodźcie ze mną zobaczyć, jak wyglądają próby.
Dobra. Dobra. Jak widzę, tutaj kładziemy nuty.
Dokładnie, że tak. To wcale nie tak, że z nich w ogóle nie korzystam.
Proszę tak nie mówić, sędzia obok jest. Nie no, bo to taki żarcik był.
Oczywiście, że tak, żarcik z...
Taki muzyczny żart.
No nie znam osoby, która nie korzysta z nut, jakby hello.
Mhm.
Znamy.
Dobra. Dobrze, to czy to wyszło pani dobrze, czy trochę źle?
Tragedia. Jednym słowem po prostu powiem. Tragedia. Dziękuję. Pani może dalej prowadzić.
Kamera opada. Czy zaprezentowałaby pani nam nuty, jak one się nazywają?
No, dobrze.
Dobrze, to proszę pokazać.
C, D, E, F, G, H, A, D, C. Czy coś schrzaniłam?
Ja tutaj tak trochę muzyką się interesuję i to chyba powinno być tak.
C, D, E, F, G, A, H, C.
Jest dobrze, tak jak powiedziałam. W sensie ogólnie no to... W sensie tak jakby nuty się nazywają tak, jak się nazywają, ale ja sobie tak jakby wiem, jak się nazywają nuty dokładnie, ale ja już sobie tak poukładałam, że wiem jak ja i jakby ja rozumiem, jak są tutaj napisane na przykład, jak mam kliknąć C, no to ja na przykład wiem, że mam kliknąć A. No.
Bardzo fajna logika.
Też chciałam po logika.
Mhm.
Matko, bo...
Ogłoszenie, ogłoszenie. Za 5 minut rozpoczynamy koncert. Rozpoczynamy koncert. Naszą pierwszą uczestniczką jest Julia Więcek.
Proszę nie zwracajcie uwagi, jak wyjdzie coś źle. Tak, wtedy się nic nie stało, nikt nie wie, co mam zrobić, nic się wtedy źle nie stało, bo nikt nie zna tego.
Ja też dziękuję, proszę zacząć. Bardzo ładnie. Proszę się nie rozpraszać.
Teraz. Brawo!